Widzowie, ja w ogóle nie wiem, co ja nagrywam. Jestem jakiś, nie wiem. Będę nagrywać tą krowę. Co, co śpiewa, tylko jedno w głowie mam. I ja to papuguję. Trzy, dwa, jeden. Jedno w głowie mam. Pięć gram, odlecieć sam. W krainie zapomnienia. W głowie myśli mam, żeby skończyć się ten stan i już będę sam. <clears throat> No w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam. W krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, żeby skończyć się ten stan i już będę sam. Jedno w głowie mam, pięć gram, odlecieć sam. W krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, żeby skończyć się ten stan i już będę sam. Krainę zapomnienia. Jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam. W krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, żeby skończyć się ten stan i już będę sam. Krainę zapomnienia. Co ja śpiewam? Mam koksu pięć gram, odlecieć sam. Krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, żeby skończyć się ten stan i już będę sam. Krainę zapomnienia. Dobra, chyba kończę to.